Pierwsza zawodowa walka, jak wrażenia na gorąco po tych 6 rundach?
Fajne doświadczenie, fajny rozdział w karierze sportowej. Bardzo jestem zadowolony i było fajnie.
No i efektowny początek, bo rywal leżał na deskach, prawda, w pierwszej rundzie. Wydawało ci się wówczas, że może to się szybko skończyć?
Nie, wiedziałem, że on się pozbiera, bo sama postura pokazywała, że to jest twardy przeciwnik. No i wiedziałem, że zaraz się podniesie i ruszamy dalej.
A jak kondycyjnie, bo to pierwsza twoja walka na tak długim dystansie. Jak się czułeś w tych trzech kolejnych rundach?
Bardzo dobrze, choć nie no, bardzo dobrze się czułem. Było wszystko fajnie, jestem zadowolony.
Sędziowie punktowali każdą rundę, dla ciebie też tak czułeś, że to dosyć łatwe zwycięstwo?
No tak, czułem to, że wygrywam tą walkę i było dobre punktowanie.
Nabrałeś ochoty na kolejne zawodowe walki, czy to na razie był taki jednorazowy występ, no bo wiadomo, że kwalifikacje olimpijskie niedługo.
Tak, zgadza się, to był jednorazowy wyskok. Co mi tam zaproponuje dalej mój menadżer, Polski Związek, to zobaczymy, rozpatrzę ofertę, ale ja w niedzielę już jadę na kolejną kadrę Polski i myślę tylko o boksie olimpijskim, o niczym więcej. To jest dodatek do mojej kariery, nowy taki rozdział, no, nowy etap taki, ale nie nastawiam się na to.
Rozmawialiśmy przed walką, że w boksie zawodowym no nie trzeba się spieszyć, jest więcej tych rund, nie śpieszyłeś się, przeboksowałeś 6 rund.
Tak.
Jak się czujesz po tych 6 rundach?
Bardzo fajnie, bo w końcu robiłem takie rzeczy, których w boksie olimpijskim nie robiłem. Stanąłem za podwójną, przyjąłem ciosy, nie spieszyłem się, pochodziłem na nogach, odszedłem. No w boksie olimpijskim tego nie można robić, bo boks olimpijski to jest tak zwanym sprintem. I fajnie, <laughs> fajne doświadczenie.
Tomek, to jeszcze ci się ten boks zawodowy spodoba.
<laughs> Kto wie, ale nie no. Boks olimpijski to jest moje życie, moja pasja, moje wszystko.
Ten pojedynek zaliczony, teraz skupiasz się, tak jak powiedziałeś, na kadrze, treningu, na zgrupowaniu. Kiedy, jak myślisz o drugim starcie w boksie zawodowym?
Nie, teraz do końca roku już na pewno nie, bo mamy na pewno naprawdę napięty harmonogram.
Teraz nie.
Jest dużo turniejów, które będziemy musieli obskoczyć w Polsce, za granicą. Są jak dla mnie najważniejsze teraz zawody, czyli Mistrzostwa Polski, więc boks zawodowy do końca roku zostaje zamknięty.
Czyli teraz ciężka praca na kadrze.
Tak, zgadza się i ciężka praca.
I na początku roku kwalifikacje olimpijskie chyba w Polsce, z tego co już jest ustalone.
Dzięki.
Tak, ale to nie na początku, tylko w czerwcu na Igrzyskach Europejskich. No i jeszcze nie wiadomo do końca, gdzie będą inne turnieje, więc czekamy na kalendarz, zobaczymy, ale na pewno w Krakowie będziemy starać się o paszport olimpijski.
Ale rozumiem, 2024, Paryż to jest twój cel, żeby tam być.
Zgadza się, tak jak wszystkich moich kolegów z kadry polskiej.
Tego życzymy i dziękujemy.
Dziękuję również, pozdrawiam.